Niech on szybciej, to nie będzie się bać.
Dawaj! Korba, korba!
Dzisiaj będzie kręcony zaje kurwa bisty vlog. Wyjeżdżam sobie na peron, na Płudy i jadę na Kazurę. No, tyle w temacie.
Innego sneakersa jak chcesz.
Nie lubię sneakersów, ale...
Ej, patrzcie, gruby nie chce sneakersa, jaki to jest idiota.
No nie lubię. Jakiś szczęśliwy chłopiec.
Zapomniałem, że mam sneakersa w plecaku, chłopaku.
Pokaż jak jesz. Idziesz.
Siema widzowie. Wpadajcie na kanał Zajawa Skład.
Jezu, muszę to linkować do odcinka.
Musi.
Kondziu, przywitaj się, bo cię nie było.
Hej!
Okej, jaki pedał.
Aha.
Czemu Kondzio jest gejem?
Nie jestem gejem.
A jak tego?
Nie no, ja se pojadę małe na początku, bo się muszę kurwa rozgrzać.
Dobra, jedź, jedź.
O kurwa, raczej nie.
Leci posy beat, a my jaramy giweres. Raz pomaga Żyd, a raz ja, czyjś interes. Płoną permanentnie w bledce grube baksy. Moje zboczone płuco lubi dużo trawki.
Ja nie pamiętam prędkości.
Wjeżdżam do kabiny, nakładam słuchawki.
O kurwa mać, nie.
Lecą poserymy, powstają kawałki.
Nie, kurwa.
Nakurwiamy zwroty przy pomocy gandzi. Jak jesteś z Bronowic, musisz to sprawdzić.
Nie no, ja skejsowałem wszystko dosłownie, nie?
Nie od żadnej mafii, a od dobrych chłopaków. Każdy jak potrafi, se radzi w swoim fachu. Jest nas tutaj paru i jest parę gramów. A dla moich sprawa jak waha do baku. Zajaraj chłopaku, dziewczyno waltopkę. Tetrahydrokanabinol napędza tą zwrotkę.
Co?
Ile by nie było proste, wszystko skopce.
I co, tak? Tyle?
Pęka zadychą dycha, jak łycha w Biedronce. Siedzę i se bombię konkretne szyszunie. Kto był w coffee shopie, dobrze to zrozumie. Jarać trzeba chcieć i też trzeba to umieć. Jak nie wiesz co jest pięć, po co wirujesz? Pamiętam dwóch chłopów, wielcy jaracze gandzi. Przyjechali ziomal do miasta zatańczyć. Chcieli kozak towar, bo są
Chcesz powiedzieć?
Subskrybujcie Gruby DH, bo to naprawdę miły człowiek. Dzisiaj o dziwo.
I zajawa, zajawę.
No ta, ale... I zostawcie łapkę w górę, bo ja wierzę w Grubego, że dzisiaj...
Skończ tak pierdolić.
Że poleci dzisiaj kicker.
Skończ, proszę cię.
Nie wstawię tego, błagam, nie wstawię tego.
Proszę cię, skończ. Nie, ja to wstawię, żeby zrobić z ciebie debila.
Nie, nie, błagam, nie, nie, proszę.
Tak, wstawię, tak. Zobaczysz.
Nie, widzowie, nie jestem taki, obiecuję.
Jesteś.
Nie jestem taki jak inni.
Jak możesz kłamać, że nie jesteś debilem, jak jesteś?
Ja taki nie jestem.
kurwa twardzi. Po machu zajebali, dostali zapaści.
W tym temacie wariacie ode mnie zero skruchy. Zawsze w marihuanie ujebane paluchy. Co dzisiaj jest w planie? Jargoń bardzo gruby. Jaranie, bakanie, smażenie, kopcenie buchy. Ćpuny dostają z głuchy. Tu klimat bez sprzęgła, sety zwijane tuty, mam wstręt do tego ścierwa. Kiedyś byłem głupi, teraz zmiana podejścia. Moje atrybuty, jointy, bongosy, wiaderka. Mówi ci wisienka, co w pamięci ma braki. Wiedzą, o co chodzi, starzy jaracze baki.
Szkur.
Konopia legalna, wariat, jestem za tym.
Coś mi noga spierdoliła.
To chwila sakralna, kiedy z dymem idą krzaki. Palą małolaty, kobiety z gredy wszyscy. Pal ze mną wariacik, temacik zajebisty. Oczy mam przekrwione, lecz wyostrzone zmysły. Po dobrym gibonie wciąż w głowie nowe pomysły. I żeby nie prysły, za to kolejna chmura. Smażę kopce wędzę, nie wiem, co to brawura. Pomalutku jeżdżę, przemieszczam po ulicach. Trzeźwy, jebnięty, zapierdalam jak kubica. I znów kolejny buch, nie ma że pucha.
Kurwa!
32 bledka, znika 16 sztuka.
Ja pierdolę, człowieku.
Ty krusz i ze mną kurz, nie żałuj płuca. Dzisiaj tu kopcimy ziomek o świątyni puchar. To wschodnia Polski flanka, wariat, witam w moim mieście. Tu gdzie szalka zeżarła niejedną baterię. Tu wieża trynitarska, z niej miasta panorama. Wszędzie złodzieje, dilerzy, organy ścigania. Wielu życie, głównie picie, kwitnie bezrobocie. Co mam ci powiedzieć, sam do pracy nie chodzę. Radzę se jak mogę, ciągle to smażę.
No nie mam prędkości.
Jestem po trzecim joincie, zanim ziomek dobrze wstaniesz.
Downhill.
Masz tu krakowską bramę, zamek i wiele tajemnic.
O kurwa.
Piłsudski marszałek czuwa na litewskim. Pozostał Majdanek, obóz po niemiecki. Wstęp Zalew, nura nie walę, bo śmierdzi. Miasto nie śpi, wierz mi.
<laughs> To jest goofy.
2-4 na dobę, fetki, kreski i fleksik.
Nie powinno się latać, ale okej.
Zdrowo biorą głowę, to lubelski, podziemny, konkretny rap ziomek. Posłuchaj wisienki, jeśli prawdę cenisz sobie.
Nie, ja idę na bandy.
Wjeżdża kolejny wers, a ty weź puszczaj to w obieg. Prosto z LPN, prosty RAP człowiek. Nie wiesz, co jest 5, więc teraz ci powiem.
Kurwa, jakie kolejny.
W Kozim Grodzie jest tylko RKS motorek.
Dwa.
Pamiętaj studenciaku, wyurowany chamie. Skopani na deptaku, szybko zmieniacie zdanie. Roi się od kłaków, chcesz dragów, jesteś chętna. Na 90% stukał cię mój koleżka. Stary zwyrodnialec, pocieszna mordeczka. Pozdrawiam wariacie, życzę ci z normalną dziecka. Wiesz jak koleżko, ciężko jest to takie, prawie jak jebnąć w lotka.
Kurwa mać, no nie. Nie wierzę, kurwa.
Nie związać się z kłakiem, to samo w drugą manię, bez hipokryzji dziewczyny.
Rozjebie mnie coś. Ja pierdolę, kurwa, chuj mi w dupę. Kurwa.
Szukacie księcia z bajki, a tu same skurwysyny. Bronowic rymy, dawaj, zapraszam ze mną ZWNS Bakajoko mordo, będzie rozpierdol.
No.
Kurwa mać, to gruby!
Kurwa! Ja pierdolę!
To miasto nad Bystrzycą z Ukrainą kwitnie handel. Spirytus i szlugi napędzają gospodarkę. Złomu ziomuś branżę, mówisz nie palę chłopaki, to powie ci mój ziomek przy kartonie nauka gratis.
Jest! Kurwa! Chuj! Ja pierdolę! Tak!
Wszędzie siniaki, taki klimat, nic nie zrobisz.
Jona, stary, mówiłem ci, kurwa, że nic się nie stanie.
Skurwysyny chleją tak, żeby odjęło nogi. Taki jest
Kurwa!
I na pułapie.
ten rejon i takie jego uroki. Wędkarze z nadzieją, że dorzucisz parę złotych.
Poleciałeś, kurwa, ale poleciałeś, stary.
Zakazane mordy, turystów straszą stale.
Dawaj, korba, korba!
Tu padały rekordy na światową skalę.
Dobrze!
Promile, wyciągi, domki, wyroki, szpitale.
Kurwa, w końcu!
Co widzę, o tym piszę i nagrywam wokale.
Gruby!
Mam wyjebane ciężko, nie chcesz, nie słuchaj, to dla ciebie koleżko.
Gruby! Kurwa! Jona, stary, mówiłem ci, kurwa, że nic się nie stanie.
Co ze mną jarasz bucha, to dla ciebie mordeczko.
Kurwa!
I na pułapie.
Ta nuta wszystkie zwroty. Lublin, Bronowice, młode wilki, stare koty.
Poleciałeś, kurwa, ale poleciałeś, stary. Mówiłem ci?
Oj, oj, oj. Się narobiło ludzi. Ten dzień to ja zaliczam do naprawdę kurewsko dobrze udanych, nie? Człowieku. Kicker został skoczony, może lekko, lekko skejsowany.
Że!
<laughs> Ale kurwa, nareszcie. Aha, no właśnie. No. Miłego. Całe te.